Komputer się zamienia?
Tak, proszę pana, zamienia sobie literki w tych słowach.
Po prostu przestawia litery w słowach.
Dokładnie.
Ha, kurde.
I dla przykładu, proszę uprzejmie, tutaj mamy oryginalny zapis z pana rozmowy.
Tu, tu, tu.
No, kurde. A mówię, zdenerwowała mnie, kurde, tak, że ja mówię, kurde. Nawet nie wiedziałem, że tak potrafię, kurde.
A tutaj, proszę bardzo, komputer już sobie poprawił i jest bez wulgaryzmów.
Jać. Rukwa ciam. Rukwa ciam. Rukwa ciam. Do rukwy nędzy. Po jakiego jucha dzwonisz? Ty głupia picio. No. Ojciec! Ty stary juchu, ty.